Szeryfie, muszę ją znaleźć. Proszę, powiedz mi, gdzie to jest.
Jack, jestem na tych koordynatach. Masz, będziesz potrzebował łodzi. To miejsce jest dalekie od cywilizacji. Ja z tobą nie popłynę. Mam resztę wioski do pilnowania.
Dziękuję ci.
Uważaj na siebie i wróć w całości.
Dawaj tu szybko, strzał go nie zabił, tylko spowolnił. Biegnij! Witaj, przybyszu, beznadziejne miejsce na wakacje sobie wybrałeś. Nazywam się Charles, a jak ty?
Ja jestem Jack.
Okej, naprawdę cię musiał Bóg opuścić, żeby tu przyjechać.
Szukam żony i córki. Chcę ich tylko znaleźć i stąd uciec.
Oj, kolego, to nie będzie takie proste. Jest duża szansa, że nie żyje lub została porwana przez teistów.
Kogo?
Później ci powiem. Nadchodzi.
Kto nadchodzi?
Rzeźnik.
Co to do cholery było?
Ta wioska jest święta, a on jest postacią z innego bytu. Jak mówiłem, z teistów. Chodź, chodź Jack, mam tu swoją siedzibę.
Okej.
Niezłe, co? Małe, ciasne, ale swoje.
Wracając do wcześniejszej rozmowy. Kim są ci teiści?
Pojebana wiara, która ma w sobie wierzenie w kozy. Nie wiem dokładnie. Nie znam się na religiach.
A, to jak się dostać do głównego miasta?
Tego nie, musisz się zapytać księdza, on wie wszystko, ale to następnego dnia. Jack, wstawaj!
Dobra, widzę, że niebo się w ogóle nie zmieniło.
To miejsce jest przeklęte. Dobra, chodź do księdza, bo teraz akurat jest wolny.
Witam cię, przybyszu z innego świata.
Szczęść Boże.
Co chcesz się ode mnie dowiedzieć?
Chciałbym znaleźć drogę do miasta.
Oj, to nie będzie takie proste, moje dziecko. Żeby się tam dostać, musisz zabić dla kościoła jedną osobę.
Chwila, to kościół zabija?
Spójrz.
Niszczy złe duchy.
Czyli kogo mam zabić?
Tego grzesznika, który się od nas odwrócił. Ten w masce to pozabijał ludzi. Nie chcę go tu. Niszczy tylko modlitwy, ale nie wejdzie do kościoła, ponieważ skóra zaczyna mu się palić, a krew z środka wylewać.
Okej, wydaje mi się, że nie da go się tak normalnie zabić, co nie? Jakby dostał kulką w głowę i żyje?
To prawda, musisz go tutaj przynieść i umrze w kościele.
Jak mam to niby zrobić? Jak on jest dosłownie niezniszczalny.
Nie wiem, nie obchodzi mnie to, jak to zrobisz, tylko czy się znajdzie na środku kościoła.
Dziękujemy już. Chodź, Jack. Wykombinujemy coś. Mam dużo broni i kilku ludzi, którzy mogą się zgodzić na pomaganie nam. Bo nie powiem, ale im też uprzykrza życie.
Dobra, to co? Pułapka jakaś?
Coś w tym stylu. Ty idź pogadaj z ludźmi, a ja ogarnę asortyment i dobre miejsce.
Dobra.
Czego?
Słyszałem, że nie przepadasz za rzeźnikiem.
Zapraszam, nazywam się Richard. Dobra, czyli co, chcesz zajebać tego potwora?
Schwytacz dla księdza.
Dlatego na chwila, pojebało cię?
On może się spalić w kościele, umrzeć. Czekaj, jak to nekrofila, co?
Okej, to co powiedziałeś może mieć sens, a jak chodzi o księdza, to on trzyma ciała, ale tylko kobiece. Męskie są zakopane.
Okej. To chcesz w to wejść?
Ta, a jeszcze, chcesz go we dwójkę załapać?
Nie, razem z Charlesem. Tym, co mieszka tam.
Okej, nie znam go, więc dobra, to kiedy atakujemy?
Dam ci znać, kiedy będzie wszystko gotowe. A teraz żegnam cię.
Bywaj!
Pierdzielę. Chciałem tylko się dowiedzieć, co z moją żoną i córką. Ochodzę wzywać jakichś nowo napoznanych ludzi do zabicia nawet nie wiem czego.
Cześć Jack, ogarnięta broń, jestem na wieży. A ogarnąłeś kogoś?
Tak, tego Richarda, co tam mieszka w bloku.
Okej, w sumie jedna osoba nam wystarczy, on będzie przynętą.
Przynętą.
No tak, musimy jakoś go zwabić, ale czy Richard przeżyje, to już od niego zależy.
Czyli zwołałem gościa tylko po to, żebyś go dał na prawie pewną śmierć?
W skrócie to tak, ty myślisz, że im zależy, jemu to nie zmieni, czy umrze teraz, czy za kilka lat.
A pytanie, bo on w ogóle ciebie nie zna. Jakby w ogóle nie wiedział, kim jesteś.
Każdy tu zna tylko księdza. Reszta za bardzo się ze sobą nie gada.
Okej.